No dobra, siema. Zanim się udamy w tą dróżką, to pójdziemy tutaj zobaczyć, czy nie ma jakichś potworków i przy okazji tych wow, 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 wow. Cieniostwór. Oj, zima. Jeden tylko. Czy jest ich tutaj kilka? Jeśli jeden, to mogę spróbować go strzelić. Lol. Aż trzy kule ognia na niego muszę zmarnować. Czyli potrzebowałbym 9, żeby się tamtych pozbyć. W sumie czemu by nie? Mogę się tam wrócić. Mikstur many trochę mam. Znaczy się nie trochę, tylko parę. No dobra. Czyli stąd już mogę spadać. O. Magiczny korzeń. Dobra, dzika jagoda. Tutaj jakieś szkieletorki sobie siedzą i rozprawiają o tym, jak ich życie skopało. Zapewne. Albo po prostu zastanawiają się, w jaki sposób mogły wpaść w łapy cieniostwora. Też jest taka opcja. O, o, o. Dziki, dziki. Dziki, dzik. Dzik.
Dobra, najpierw pójdę tutaj. Jeśli tędy dojdę do Montery, to się cofnę i pójdę do tamtą drugą drogą. A co się będę? Może. No bo to chyba prowadzi do Montery. Nie pamiętam. Co? Dobra, tutaj jest dzik. No to fajnie, cieszę się, że jest dzik, ale... Co? No dobra, udało mi się trafić dzikusa. Dobra, po dziku. Jest dobrze. O, tutaj jest jeszcze jakiś dzik. Dobra, dostał. I widzę, że biegnie z rodzinką. Ale nie dobiegł. Żeby tylko szratów tutaj nie było. Bandyci spoko. Ale szratów nie cierpię. Są za silne. A to są wyższe gobliny, tak naprawdę. No dobra, lecimy najpierw do tej jaskini. Bo to może być... Bo wiem, że gdzieś po drodze był miecz Wenzela. A to mi się przyda. To mi się może przydać. I tak mu go dopiero później oddam, więc nic się nie stanie, jeśli teraz go zabiorę. Dobra. Tak. No dobra, tutaj nikogo nie widzę. Co mi się nie podoba. Że na takim odcinku trasy tylko parę dzików. Ja tam wchodzę, a tam... A tam cieniostwory. A proszę. Jakiś kuferek. Bezpański.
Złamany.
No, co my tu mamy? Sztaba magicznej rudy. Okej. Przyda mi się. No jakiejś tam broni. Nie pamiętam już jakiej, ale wiem, że jakąś broń chciałem sobie później wykuć. Rozpruwacz, tak. 1, 1. No to z rozpruwaczem się rozprujemy. No to z nim się musimy rozprawić. Tak. No dobra, póki co nas olewa, więc możemy sobie tutaj spokojnie połazić. Kuźwa, ile tych jaskiń tutaj jest? Ja pierdziu. No spróbacz, ojciec świnia. Ojciec dzika. O, goniec leśny. A, tutaj są ci druidzi. <sighs> Jak fajnie. Gońce leśni. Czyli jest dobrze. Od razu do nich pójdę pohandlować. No raczej, że jeszcze muszę wbić w tamtą odnogę jaskini. I znowu kuferek. Jej! Kto trzyma chleb w kufrze? Przecież to jest marnotrawstwo jedzenia. Chociaż to jest w sumie... No proszę. Gońce leśni. Goniec, goniec. Jeszcze jakiś goniec tutaj wyskoczy. Nie, no to okej.
Dobra, zbierzmy to. No i gitara. Ścierwojad. Ścierwojad, który jadł ścierwo. Suchy kawał. Szczaw królewski. Dobra, czyli idę pogadać z szefem tych <clears throat> gońców. No okej.
Rozmawiając z Porganem, lepiej okaż mu szacunek.
Kim jest?
Jestem gońcem leśnym i instruktorem. Jestem osobistym strażnikiem.
Co to za miejsce?
To miejsce pełne bólu i rozpaczy. Ta dolina była kiedyś naj... Ludzie nadciągali zewsząd, aby nasz druid
Co tu się...
Orkowie zniszczyli naszą wioskę i zagrabili. Jestem jednym z niewielu. Przeklęci niech będą wszyscy, którzy sieją zniszczenie przy pomocy roślin i...
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Toczycie wojnę z orkami.
My, gońcy, jesteśmy naszym zadaniem, ale ci przeklęci orkowie przyszli. Odbieramy tylko to, co nam się...
Rozumiem.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Gdzie są...
Powrócili do wielkich miast Myrtan. Zostawili tylko niewielki patrol na północy.
Przestań się obijać.
Naucz.
Nie zrobię tego, skąd mam wiedzieć, że nie uży...
Robi się coraz gorzej.
Dobra, czyli będziemy musieli im pomóc.
Niech cię Adam, czym mogę?
Możesz mi...
Mogę wędrować.
To chyba ty tu dowodzisz.
Żadnym władcą nie jestem. Moje dzieci, gońcy leśni, towarzyszą mi z własnej nieprzym... Jestem obrońcą stworzenia. Czerpiemy swą...
Ale nadal mi się to nie podoba.
Jaka istota jesteś?
Mój kamień Niestety, bardzo niepokoi mnie świat.
Niektóre rzeczy.
Naucz.
To stara wiedza. Ciężka wiedza. O! Telekineza może się przydać. Nie. Telekineza w sumie... W sumie ile stąd mi się przyda? Sen, lodowa lanca to jest 2.
Trzy. Trzy umiejętności stąd. Czyli 15 punktów nauki, cała wiedza druidów. To spoko. <laughs> No okej. Dragrot. Myślę, że tym orkowym patrolem zajmiemy się w następnym odcinku. A na razie ja sobie tylko tutaj tak trochę pobiegam. I zobaczę, co mnie tutaj czeka. Póki mam jeszcze chwilę czasu. O, tam widzę, że jest wilk. To trzeba go jeszcze... To chyba zdążę go jeszcze ubić. No tak. No, na północy, tak? To spoko. Dam sobie radę sam. No ale okej, w tym odcinku to by było na tyle. A w następnym udamy się na tych całych orków. Może nawet dotrzemy tam. Więc trzymajcie się, na razie, no i do usłyszenia za chwilę. Bye bye.